Witajcie ziemianie, ziemianki i ziemniaki. Skoro mamy odpalonego DistroWatcha, to znaczy, że będę zrzędził. I od razu mówię, że nie próbuję tutaj dyskredytować żadnej dystrybucji Linux. Film powstał w zasadzie dlatego, że cała masa dystrybucji Linux, która powstała, są to dystrybucje, które się między sobą różnią tapetami i mamy w związku z powyższym nową dystrybucję, bo ktoś wymienił ikonki, ewentualnie środowisko graficzne, czy tam dodał jakąś pierdółkę. To jest trochę zabawne. Zobaczcie, bierzemy sobie takiego DistroWatcha, który nie jest ani y, agregatem najczęściej używanych dystrybucji, tylko tych najczęściej ściąganych w danym tygodniu czy miesiącu. Ale ustawmy sobie teraz takie oto filtrowania, że chcemy mieć y, typ systemu operacyjnego Linux, kategoria dystrybucji, tu mamy różne, chcemy wszystkie i chcemy niezależne, czyli one są nieoparte o nic, są budowane przez swoich deweloperów od zera, nie wywodzą się z żadnej innej dystrybucji. I pokrótce takich dystrybucji mamy od jeden do czterdziestu sześciu, czyli mamy czterdzieści sześć oryginalnych dystrybucji Linux. No to teraz lecimy dalej. Zmieniamy dystrybucję niezależną na takie oparte o Ubuntu. O Ubuntu w ogóle, a nie o sam L T S. Submit query, czyli wypuść kwerendę. Mamy Linux Mint, mamy Pop O S, mamy Zorin, mamy Elementary O S, K D E Neon, Tuxedo O S, Linux Lite. To jest pierwsze siedem. A wszystkich tych dystrybucji, moi drodzy, mamy pięćdziesiąt dwa. pięćdziesiąt twarzy Ubuntu. Wśród tych radosnych pięćdziesięciu twarzy mamy na przykład taki Pop O S, którego najbardziej wyrazistą funkcją jest to, że ma partycję odzyskiwania systemu, która potrafi od cholery miejsca na dysku zająć. I taką partycję odzyskiwania systemu możemy sobie zrobić sami za pomocą na przykład TimeShifta. Będzie ona też sporo mniejsza. Możemy sobie też ustawić B T R F S-a i robić snapshoty pod Ubuntu bezproblemowo, które co prawda nie są pełnym backupem, ale i tak są chyba lepszym, jeżeli chodzi o wykorzystanie powierzchni dysku rozwiązaniem niż taka partycja odzyskiwania systemu. Poza tym można też zrobić kolejną prostą rzecz, czyli po prostu wydzielić roota od całej reszty i jeżeli pierdyknie ci partycja root, przeinstalowujesz system, a z kolei wszystkie twoje ustawienia mieszkają sobie grzecznie w, w folderze kropka config, więc całe twoje oprogramowanie po jego zainstalowaniu w zasadzie odzyskuje swoje ustawienia. Kolejną niesamowitą opcją Pop O S-a jest posiadanie czegoś, co w zasadzie jest bardzo podobne do Gnoma, ale nie jest Gnomem, ale w zasadzie jest forkiem Gnoma. Jupi, cudowny system.
Następnie mamy Elementary O S, w którym to pan, który jest teraz chyba już panią, nie wiem, nie łapie się w tym wszystkim, zastosował wygląd pulpitu, który ma imitować macOSa. Wow! Już pomijam to, że pokłócił się, pokłóciły z deweloperami i teraz rozwija to samemu i system tak troszeczkę zaczyna siadać. Potem mamy Tuxedo O S, który w zasadzie jest respinem Ubuntu zrobionym przez firmę Tuxedo, żeby mogli własny system pakować na produkowane przez siebie laptopy. Różni się to tym, że ma własny panel sterowania. Panel sterowania masz w każdej dystrybucji, w tej chwili w każdym dużym środowisku graficznym, więc jest to oho, strasznie ogromne osiągnięcie ze strony tych panów. No więc mają ten swój panel sterowania systemu, który ma ładne ikonki i to jest wszystko. Następnie mamy jakieś Kubuntu, tu będzie za chwilę jakieś Xubuntu i cała masa Ubuntów, które będą się od Ubuntu różniły i wyłącznie interfejsem graficznym ratunku. I ja teraz rozumiem istnienie takich rzeczy jak Ubuntu Studio, gdzie dostajesz dystrybucję, która ma jakiś tam interfejs graficzny i jest napchana oprogramowaniem służącym jakiemuś celowi. Teraz niech to będzie Ubuntu Medic dla medyków, niech to będzie Ubuntu Astronom dla astronomów, niech to będzie dla muzyków i grafików Ubuntu Studio, gdzie masz pododawane różne wtyczki, na przykład jack, które samemu jest czasami ciężko dodać do systemu, a komuś, kto produkuje muzykę, są one przydatne. To samo się tyczy jeżeli programów graficznych do produkcji grafiki, gdzie masz do programów w systemie powrzucane wtyczki, które normalnie byś musiał wrzucać ręcznie, a nie musisz się na tym znać. Masz gotowy zestaw oprogramowania i z niego korzystasz. No ale na litość boską, budowanie systemów, które się różnią od siebie li i wyłącznie desktopem, w zasadzie, no dla mnie jest to problem i marnowanie y, siły umysłów po prostu ludzi, którzy mogliby się zająć czymś daleko bardziej kreatywnym niż podmianą ikonek. Gdyby fragmentacja Linuxa nie polegała w dużej mierze na tym, że tworzymy nową dystrybucję, bo zmieniamy tapetki, to pewnie dzisiaj Linux byłby w zupełnie innym miejscu niż na dzień dzisiejszy jest. Być może bylibyśmy realną alternatywą dla platform typu Windows czy też typu Mac O S. A tak jest jak jest. Czy w zasadzie nie lepiej jest pracować nad jedną, chyba z czterdziestu ośmiu, o ile dobrze pamiętam, tak czterdziestu sześciu, przepraszam, e, dystrybucji w pewnym sensie oryginalnych, tak, niezależnych, niż tworzyć pięćdziesiąt dwie dystrybucje potomne do czegoś tam, gdzie z tych pięćdziesięciu dwóch dystrybucji potomnych Tak naprawdę pięć czymś naprawdę od siebie się różni? To jest pytanie, które pozostawiam otwarte. To jest pytanie do Was. Ja sobie na to pytanie już dawno odpowiedziałem. Pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam wszystkich najserdeczniej. Trzymajcie się. Do zobaczenia w innych moich zrzędzeniach. A i sorry, że nie patrzyłem się w kamerę, źle sobie ustawiłem mikrofon, więc przy nagrywaniu widziałem, że patrzę się gdzieś tutaj w dół, w bok, nie wiadomo gdzie. Słuchajcie, lajkujcie, komentujcie, nawet mnie opierniczajcie, ale generalnie, generalnie róbcie coś pod tym filmem. Trzymajcie się. Aha, no i jeszcze subskrybujcie. Teraz się rzeczywiście trzymajcie.